Witam, z tej strony John Garett i z okazji 900 widzów zrobię wam poradnik, jak napierdalać w Terrarii wersji Extreme! Klikamy single player, create character, wybieramy mu jakieś gejowskie kolorki, zmieniamy mu włosy, żeby wyglądał jak jakiś emo. O, tamte były fajne. Hair 5, hair 5, tak. Gdy nasza jebana postać wygląda dosyć kurewsko, dajemy jej jakieś zjebane imię. Na przykład Pojebator! Tak, panowie i panie, Pojebator to nasz gejowski człowiek. Teraz stworzymy sobie mały świat, bo jesteśmy pojebani, nie możemy grać na large'u, bo nam się komputer będzie kurwa lagował. Bierzemy, łapiemy księżyc i nim machamy jak pojebie. Tak, nazwiemy świat. Kurwa, pojebane słońce, nie ma polskich liter. Nasz pierdolony świat zdąży się zrobić, klikamy i odpalamy go. Ładowanie trwa dosyć kurwa długo, więc bawimy się słońcem. Tak więc ścinamy parę pierdolonych drzew. Chuj wie po co, no patrzcie, jakieś jebane słońce sobie leci do góry, nie wiem kurwa czemu. No ścinaj się kurwa szybciej! W ten krótki sposób stworzyłeś sobie swoją małą pojebaną prowizoryczną chatkę, ale kurwa brakuje w nich drzwi. Dlaczego? Bo jesteś pojebany i musisz się schować przed tym małym zielonym gównem, które leci na ciebie. Strasznie się go boisz, lepiej zamknij sobie drzwi. A teraz wyjdź na zewnątrz i z nim walcz. Oczywiście nie zrobisz tego, bo jesteś zbyt wielką ciotą i się boisz, kurwa. Gdy wydobędziemy trochę pierdolonego kamienia, postarajmy się zapierdolić jakiegoś jebanego w dupę slajma, który się gdzieś tu kręci, bo oczywiście w tej pojebanej grze nie ma kurwa węgla. Oczywiście nie zrobimy pochodni, jak będzie nam ciemno, to się kurwa zesramy w gacie. O, patrzcie, został jakiś jebany slime. Zajebiemy go z kilofem. Yeah, patologia! O, widzimy jakiegoś cave'a, musimy się tam kurwa wkopać, jesteśmy samobójcami, ale oczywiście jebane drzewo stoi nam na drodze. Spierdalaj, kurwa! Kilof! Kilof! Spierdalaj! Yeah! Zajebie cię kilofem, kurwa! Oczywiście jest ciemno, tak więc zrób sobie jakieś pierdolone pochodnie i przylepię kurwa do ściany nie wiadomo czym. O, patrzcie, jest nawet glina. Chuj, kładziemy je wszędzie, bo jesteśmy zajebiście bogaci. Teraz, gdy wróciliśmy do naszej pojebanej chatki, co robimy? Tworzymy sobie jakiś jebany piecyk, żeby nam kurwa w dupę nie było zimno. Wybieramy sobie jakieś wooden boły, kurwa, gówniane, jakieś nie wiadomo co i kładziemy ten pierdolony piec. Przytapiamy sobie iron, po chuj nie wiem kurwa, i tak mamy go oczywiście za mało i chuj, teraz się barykadujemy jak ostatnie cioty, tak proszę państwa, to jest nasza zajebista chatka. Mam nadzieję, że wam bardzo pomogłem w tym pierdolonym poradniku. Dzięki. Teraz wypierdalajcie i subskrybujcie mój kanał. I chuj.